Zawsze jak próbuję nagrywać, to leci samolot i... Ech, będę musiał montować. To miało być takie krótkie, wiecie, że po prostu siądę przed kamerą. No już, leć, już. E, tak. Zacznijmy od tego, że głupio się czuję nagrywając ten film o tyle, że jestem... Znaczy, że mój kanał ma trzysta osiemdziesiąt subów i nagrywam teraz film o tym, dlaczego został zamknięty kanał, który miał dwa tysiące. Jak takie, takie sytuacje jak w, w, w Imperium Mrówek, po prostu, gdzie mali ludzie mają swoje małe sprawy i jeżeli kogokolwiek obchodzi to, co ja teraz nagrywam, no to zapraszam, możecie sobie obejrzeć. Zacznijmy od tego, że Daniel, w sensie Aerozol, prowadził mój kanał tak naprawdę od samego początku. Zobaczył, że mam jakiś potencjał, co dla mnie jest w ogóle jakieś absurdalne w ogóle, że ktokolwiek mógł docenić to, co robiłem kiedyś na YouTubie i to, co robię teraz na YouTubie w sumie też. I, i Aerozol mnie zobaczył i, i mnie wypromował. W sensie zauważył mnie mniej więcej w tym samym momencie co Bartek G M, ale Bartek później trochę zaczął brać się za to trochę, żebym do, do szerszej, powiedzmy, świadomości się dostał. Nieważne, w każdym razie Aerozol mi bardzo pomógł i, i dzięki niemu tak naprawdę jestem w ogóle zauważony na tej naszej podziemnej scenie YouTube'owej. Mm. No i jak wiemy, Aerozol jakiś czas temu usunął kanał i to wywołało oburzenie, że jak to tak się nie pożegnał, pousuwał wszystkie konta społecznościowe. I wczoraj udało mi się wreszcie z nim skontaktować. Byłem na niego wkurwiony przez długi czas i nawet postowałem dość wredne rzeczy, bo wszyscy byliśmy wkurzeni, myśleliśmy, że on to tak atencyjnie zrobił, że bardziej mu zależy na akceptacji tych większych kanałów niż na, niż na akceptacji własnych widzów. Okazało się, że to nie był w ogóle powód. Okazało się, że Aerozol musiał odejść ze względu na problemy bardzo osobiste, których nie będę tutaj wywlekał. W każdym razie byli, były na tyle poważne, że musiał kanał usunąć. Na początku chciał ten kanał, żeby był na niepubliczny i to zrobił. Tylko że kiedy włączył kanał z powrotem na publiczny, okazało się, że wszystkie subskrypcje, które były, zniknęły. W dodatku próbował reaktywować kanał, próbował robić yy, content, który trochę bardziej mu leżał, bo to, co robił wcześniej, to nie był do końca on, przynajmniej tak twierdzi, że to był taki trochę inny rodzaj poczucia humoru niż ten, który on tak naprawdę ma, że najbliższy temu jemu, jego prawdziwemu poczuciu humoru był odcinek o bioniklach, który zniknął równie szybko, co się pora- pojawił yy, i został zjechany przez część ludzi, że był nieśmieszny.
Mm, I, i Daniel wziął to trochę do siebie. W każdym razie, co, czego możemy oczekiwać i co z kanałem Aerozol? Kanał Aerozol nie żyje i raczej już nie odżyje. Natomiast Daniela w ogóle w internecie się możecie spodziewać prędzej czy później. Możliwe, że wróci i, i wtedy no, będzie, będzie nowy kanał, będziemy sobie wszyscy oglądać, wszyscy się cieszyć. Może to i nawet na dobre wyjdzie, bo yy, jakkolwiek ja lubiłem jego stare filmy, to one były faktycznie trochę odtwórcze. Może wyjdzie z czymś oryginalniejszym, czymś, co jest bliższe, powiedzmy, jego serduszku. E, w każdym razie, no, to, to było takie krótkie oświadczonko ode mnie. E, jeżeli was interesuje to, co się dzieje z Danielem, no to już wiecie. Oczekujcie u mnie odcinka specjalnego, takiego zrobionego w duchu kanału Aerozol, bo jednym w ogóle z planów Daniela było oddanie mnie kanału, co jest dla mnie jakieś w ogóle kosmiczne i niesamowite, że ktoś chciałby oddać mi dwa tysiące widzów pod opiekę. Kurwa, przecież ja, ja nie wiem, ja nie wiem, co ja bym zrobił. No, z, z, oni by poumierali <laughs> z głodu i z wycieńczenia. Ale nieważne, będzie program, będzie po prostu kontynuacja jednej z serii. Będzie jeden odcinek, który miał wyjść, a nie wyszedł. Wiem, na jaki temat miał wyjść, bo miałem się w nim gościnnie pojawić i poprowadzę go ja, ale nie tylko ja, jeszcze parę tam gościnnie ludzi. Znowu leci samolot! Także powinno być fajnie, jest na co czekać, a jak Daniel wróci na YouTube'a, no to nie wiem jak inni, ale ja się będę cieszył. No, to, to w sumie tyle. Cześć.